Siny jest, bo sinią, bo go skarpetka wciśnie. Przecież gumka go ciśnie w skarpetach, bo skarpet w ogóle nie zmienia, no. Te skarpety to rosną razem z nim. Te to chyba jeszcze od komunii są.
Ty w ogóle jesteś jakiś taki wymarznięty. Mamusia zaraz tobie rosołku zrobi.
Damian jest fanem rosołu.
Jezu, jak ja dawno rosołu nie jadłem.
Ty żmijo, ty czekaj, matka pójdzie, to będziesz trociny wpierdzielał.
Ela, jak ty tak możesz? Ja tobie mówię, mój Damian ciebie jeszcze kiedyś zostawi.
Mm, już to widzę. Dlaczego?
No przecież dobrze wiesz, że są mężczyźni, co zmieniają kobiety jak skarpetki.
No to mnie mama postraszyła. Czuję rozwód. Z naciskiem na czuję.
Jejku, Damianku, jak ty żeś przy niej wychudł, mój mały misiu, pysiu, misiu, no. Oddałam jej niedźwiedzia, ta zrobiła mi śledzia.